To jest 8:10. Podcast Gazety Wyborczej. W dzisiejszym odcinku
O Wimbledonie i o tym, czy w męskim tenisie rozpoczęła się już era Carlosa Alcaraza.
8:10. Podcast Gazety Wyborczej.
Marcin Wesołek, szef redakcji sportowej Wyborczej.pl, kłaniam się Państwu. Dziś naszym gościem jest Adam Romer, redaktor naczelny magazynu Tenisklub, dziennikarz, ekspert i popularyzator tenisa.
Witam Państwa, witam Cię serdecznie.
Czy ostatnie 2 tygodnie oglądałeś w telewizji coś innego albo na żywo niż mecze na Wimbledonie?
No można powiedzieć, że miałem te 2 tygodnie podzielone, bo w pierwszym tygodniu rzeczywiście oglądałem na żywo, byłem w Londynie. W niedzielę wróciłem do Warszawy i miałem ambitny plan, że wrócę na półfinał do Londynu, na półfinał Igi Świątek. Niestety to się nie ziściło, bo już raz, tak na wstępie od razu opowiem tą historię, już raz coś takiego zrobiłem dokładnie 10 lat temu, kiedy w Wimbledonie rywalizowała Agnieszka Radwańska i Jerzy Janowicz. I wtedy też rzeczywiście byłem pierwszy tydzień, bo trochę to wynika z tego, że my mamy w redakcji taki podział. Artur Rolak, mój sekretarz redakcji, od wielu, wielu lat jeździ na Wimbledon i on zawsze jest pełne 2 tygodnie, ja jeżdżę do Paryża, a do Londynu wpadam na trochę. 10 lat temu pojechałem też na pierwszy tydzień i wtedy się ziściło. Wtedy wróciłem najpierw w czwartek na półfinał Agnieszki Radwańskiej, w piątek półfinał Jerzego Janowicza. No niestety finałów nie było. W tym roku miałem taką cichą nadzieję, patrząc w drabinkę turniejową, że Idze się może udać, a już szczególnie po tym niesamowitym meczu z Belindą Bencic w czwartej rundzie, który się właśnie w niedzielę skończył, że już nic straszniejszego jej się nie zdarzy i ten ćwierćfinał z Eliną Svitoliną wygra. To się nie udało, no to muszę czekać.
O Idze Świątek jeszcze za chwilkę porozmawiamy. Najpierw zacznijmy od turnieju męskiego. Zacznę od takiego prowokacyjnego pytania. Czy twoim zdaniem w dzisiejszych czasach, gdy każda z dyscyplin sportowych musi rywalizować o uwagę widza, te pięciogodzinne czy prawie pięciogodzinne mecze w turniejach wielkoszlemowych to jest coś, co ma szansę się w ogóle obronić? Czy to nie jest jednak za długo?
To jest taka dyskusja, która się raz na jakiś czas przewija, nie tylko w środowisku tenisowym, ale w ogóle sportowym. Czy w dzisiejszym świecie, który goni za błyskawicznymi informacjami, za filmikami po 15 czy 30 sekund, gdzieś mecz trwający 4-5 godzin ma rację bytu? No to ja odpowiem trochę przewrotnie, że gdyby ten mecz Carlosa Alcaraza z Nowakiem Djokovicem trwał 2, a nie 4,5 godziny, to pewnie byśmy o nim tyle nie mówili.
I to jest chyba odpowiedź na twoje pytanie.
Ten mecz finałowy faktycznie był fantastycznym widowiskiem, chociaż bardzo nierównym. Pierwszy set zdecydowanie dla Djokovicia, później jeden z setów zdecydowanie dla Alcaraza, trzy sety zacięte. Gdy sobie popatrzymy na zdobyte punkty, mamy prawie remis, 168 do 166. Gdy popatrzymy na wygrane gemy, remis 23 do 23. Czy to oznacza, że ten finał był faktycznie tak zacięty, jak wskazują na to te liczby?
Wiesz co, to jest chyba taka specyfika tenisa, że decydują kluczowe punkty, czyli jak my to tłumaczymy z angielskiego key points, tak, że tenis jest takim sportem, że to jest taki truizm, możesz wygrać więcej punktów, możesz wygrać więcej gemów, a przegrać mecz. Dlatego te różnice, szczególnie w tak zaciętych meczach punktowe, są rzeczywiście minimalne. I najważniejsze jest tylko to, by właśnie te kluczowe punkty rozstrzygać na swoją korzyść. I no, może też właśnie to jest ta niesamowita historia związana z meczami pięciosetowymi, że ta sinusoida trwa długo, tak? Czyli że możemy mieć górkę, potem nasz rywal zaczyna nas jednak gonić, spycha nas gdzieś tam w dół, tak? My gramy trochę słabiej, czyli jest dół, potem znowu my się odbudowujemy i tak dalej, i tak dalej. I to trwa, tak? A dlaczego też Novak Djokovic, czy o nim mówi się, że on jest królem takich długich meczów? Właśnie, że on umie rozłożyć akcenty w tym bardzo długim meczu, tak? Czyli właśnie on wie dokładnie, które piłki są najważniejsze. I tu paradoksalnie ten młody 20-letni Hiszpan okazał się w tym aspekcie lepszy od niego, czyli można powiedzieć, że pokonał Serba jego własną bronią.
No właśnie, Carlos Alcaraz, 20 lat, drugi wygrany turniej wielkoszlemowy, ale pierwszy, ten chyba najważniejszy, ten na Wimbledonie. Niebywała zuchwałość na korcie, odwaga, fantastyczna widowiskowa gra. Jak sądzisz, czy to jest początek ery Carlosa Alcaraza w męskim tenisie?
Wydaje mi się, że już chyba bez żadnej skromności ze strony Alcaraza możemy tu mówić, że on wszedł w buty Rafaela Nadala. Choć nie wygrał jeszcze Paryża, tak, co jest paradoksalne, bo on przecież też, podobnie jak jego wielki idol, wychowani na kortach ziemnych, no ale to może wynikać z innych aspektów, bo jednak światowy tenis się zmienił przez ostatnie 20 lat, a mniej więcej to jest taka różnica między wchodzeniem do gry Nadala a wchodzeniem Alcaraza. To się przesunęło w stronę właśnie tych kortów takich pośrodku, czyli kortów twardych i nawet Hiszpanie grają na tych kortach bardzo dobrze. Więc można spokojnie powiedzieć, że ten dwudziestolatek dorósł do tego, by teraz dźwigać, czy jakby przejąć ten sztandar hiszpańskiego tenisa od Rafaela Nadala.
Myślę, że ten stary mistrz jeszcze będzie chciał wrócić. Mówi się o tym, że on bardzo mu zależy na tym, by wystąpić na Igrzyskach Olimpijskich w Paryżu. Także przypuszczam, że jeszcze go będziemy mieli na kortach, ale raczej to będą takie pojedyncze starty. Natomiast rzeczywiście o te najwyższe cele, ranking numer 1, który już Alcaraz ma, o kolejne zwycięstwa wielkoszlemowe, to będzie się bił ten młody Hiszpan. I w tym kontekście powiem, tak, to jest wyraźny sygnał, że nadchodzi ta niezwykle długo wyczekiwana, ale zmiana warty trochę w męskim tenisie, bo ci trzej wielcy, a może do tego dodajmy jeszcze też Andy Murraya i Stana Wawrinkę, czyli wszyscy ludzie urodzeni jeszcze w latach 80., przeciągnęli tą swoją erę straszliwie długo. I najbardziej chyba na tym stracili zawodnicy urodzeni w latach 90. Ale teraz przyszli ci urodzeni już w wieku XXI, no i oni teraz będą pisali swoją historię tenisa.
No właśnie, karierę skończył już Roger Federer. O przyszłości Rafy Nadala troszkę powiedziałeś, czyli prawdopodobnie Igrzyska Olimpijskie, może Roland Garros, może jeszcze pojedyncze turnieje w przyszłym sezonie po tym, gdy wyleczy kolejną ze swoich rozlicznych kontuzji. Djokovic ma 36 lat, też już pewnie niewiele grania przed nim. 2-3 sezony, nie wiem, jak myślisz, jak długo. Natomiast Alcaraz ma lat 20. Wiemy, że ta poprzednia era tenisowa to była era trzech dominatorów, którzy mają na koncie powyżej 20 zwycięstw w turniejach wielkoszlemowych. Gdzie widzisz rywali dla Alcaraza w tych najbliższych latach?
No myślę, że trzeba szukać oczywiście w zawodnikach podobnych mu wiekowo i może odrobinę starszych, tak? Ale tak jak powiedziałem, ci zawodnicy z lat 90. no troszkę już tą swoją szansę przegapili, znaczy przegapili to jest złe określenie, nie zostali dopuszczeni do głosu przez tych wielkich właśnie urodzonych w latach 80., ale ciągle oczywiście apetyt na zwycięstwo wielkoszlemowe ma i Sasza Zwieriew, i Stefanos Tsitsipas. Tak, także ci zawodnicy na pewno swoje ambicje będą chcieli realizować. Miedwiediew taki turniej, już tytuły wielkoszlemowe ma na swoim koncie. Też by chciał jeszcze coś do tego dołożyć. No ale ja zerkam raczej w stronę tych już urodzonych w XXI wieku i obok Alcaraza, no muszę powiedzieć, że to też trochę z sympatii kibicuję Holgerowi Rune. To jest Duńczyk, który, to też paradoksalnie, Duńczycy to nie jest nacja tenisowa, tak? To trzeba uczciwie powiedzieć, że ta ich historia tenisowa jest bardzo, bardzo krótka. Oczywiście od razu pierwsza na myśl przychodzi nam Karolina Woźniacka, Czyli wręcz bym powiedział taka wypożyczona Dunka, tak? Żartuję oczywiście, bo on...
Która zresztą wraca na światowe korty. To jest piękna historia.
No właśnie, to też będzie bardzo ciekawe, ale urodzona z polskich rodziców, no ale jednak Dunka, to powiedzmy sobie szczerze. I tam jeszcze po drodze był też jeden mistrz wielkoszlemowy w deblu, Frederik Nielsen na Wimbledonie, no ale jakby te tradycje są bardzo krótkie. A tutaj proszę bardzo, mamy Holgera Rune, który no też urodzony 2003 rocznik, też już jest w pierwszej dziesiątce i też swoje ambicje ma. No a do tego możemy dołożyć jeszcze, ja bym nie zapominał o Włochach, tak? Dlatego, że ja uważam, że Włosi mają naprawdę olbrzymi potencjał i to bym powiedział w sporej ilości, bo tych młodych Włochów jest rzeczywiście dużo, bo jest oczywiście Jannik Sinner, jest Lorenzo Musetti, ale tam też jest kilku, kilku zawodników, którzy idą za nimi i to są wszystko ludzie urodzeni 2001, 2002, 2004. Także oni też mogą trochę tym już wielkim mistrzom, czyli Alcarazowi na przykład, popsuć krew i z nimi będzie musiał właśnie Hiszpan rywalizować.
A jak w tym towarzystwie widzisz Huberta Hurkacza? On na Wimbledonie zagrał, myślę, że nieźle, czy nawet dobrze, tak? Odpadł dopiero z Nowakiem Djokovicem, postawił mu bardzo ciężkie warunki i zagrał całkiem nieźle. Czy myślisz, że to jest taki tenisista, który po pierwsze może wrócić do pierwszej dziesiątki rankingu ATP i może gdzieś w turnieju wielkoszlemowym kiedyś zagrać w tych decydujących meczach?
Po pierwsze, jeżeli chodzi o ocenę występu na Wimbledonie, to ja uważam, że Hubert Hurkacz zrobił wszystko, co mógł, tak? Dlatego, że krytyka, która się pojawiła, szczególnie po tej pierwszej jego części meczu z Djokovicem, czyli dwóch tiebreakach przegranych w niedzielę, no, tam wiemy, że mecz został przerwany i dokończony w poniedziałek, jest niesprawiedliwa. Dlatego, że mówienie o tym, że Hubert tam, że głowa nie dowiozła, że nie... Ja naprawdę bardzo tonuję takie uwagi, dlatego że zawsze musimy pamiętać, kto stoi po drugiej stronie siatki. I nasze błędy, nawet jeżeli są to proste błędy, mogą też w wielu przypadkach wynikać z tego, że chcemy zagrać ekstremalnie dobrze, wiedząc, że po drugiej stronie jest rzeczywiście mistrz, szczególnie taki jak Djokovic. Także ja tutaj rozgrzeszam Huberta. Uważam, że to, że on zagrał taki mecz, gdzie został tylko raz przełamany, i to też jest paradoks tenisa, to kolejna taka historia, że Hubert przez cały turniej, który zagrał, czyli przez 4 mecze, został przełamany tylko w jednym gemie swoim serwisowym. I to spowodowało, że on z tego turnieju odpadł. Natomiast gdzie ja widzę Huberta? On już był przecież w pierwszej dziesiątce. On już zagrał turniej Masters nawet. To pierwszy jedyny zresztą Polak po Wojciechu Fibaku, który w takim turnieju zagrał. To zawsze może tam wrócić.
Pytanie, czy i kiedy to się zdarzy, to jest bardziej pytanie do Huberta. Ja mam wrażenie, że on swój tenis rozwija. Rozwija w swoim tempie też, tak? Bo wielu ludzi chciałoby szybciej, więcej, że jakby Craig Boyton, jego trener amerykański, że nie przynosi efektów, współpraca z nim. No to ja powiem tak, ja uważam, że to, gdzie Hubert Hurkacz dziś jest i gdzie był przez ostatnie 2,5 sezonu, to jest właśnie zasługa w dużej mierze tego duetu Craig Boyton, Hubert Hurkacz, czyli tego, że oni pasują do siebie idealnie. I oczywiście można mówić o Hubercie, że jego tenis nie jest tak wyrafinowany jak tenis, nie wiem, Federera, czy chociażby dzisiaj też może Carlosa Alcaraza, bo to trzeba powiedzieć, że Hiszpan ma rzeczywiście całą gamę narzędzi do tego, by wygrywać. U Huberta może tych narzędzi jest trochę mniej, ale to tym bardziej trzeba doceniać to miejsce, które on dzisiaj zajmuje. Bo ja znam naprawdę wielu innych zawodników, którzy właśnie mają może więcej narzędzi niż Hubert Hurkacz, a nie są tam, gdzie wrocławianin. Także w tym kontekście, ja już to powiedziałem w jednej rozmowie, że jeżeli miałbym wybierać, tak, takie dwa ekstrema, z jednej strony Jerzy Janowicz, który 10 lat temu też był w półfinale Wimbledonu, szalona, gorąca głowa i taki, bym powiedział, ekspresyjny na korcie, a ten niekiedy może zbyt spokojny, może zbyt ostrożny Hubert Hurkacz, to ja jednak wolę Huberta Hurkacza, dlatego że patrząc na jego pozycję rankingową właśnie przez ostatnie 2,5 roku, on na stałe jest w światowej czołówce, a nie jest taką kometą, która jak Jerzy Janowicz pojawiła się na jeden sezon i potem gdzieś zgasła.
Właśnie, czy taką kometą jest Marketa Vondroušová, czyli sensacyjna zwyciężczyni kobiecego Wimbledonu, zawodniczka, która do tego turnieju przystąpiła jako nierozstawiona. Znamy jej historię, wiemy, że kontuzje przeszkodziły jej w tym, żeby już wcześniej znaleźć się bardzo blisko światowej czołówki. No ale no trudno nie mówić o sensacji w sytuacji, gdy taka zawodniczka wygrywa Wimbledon. Jak myślisz, czy ona ma szansę na to, żeby na dłużej zagościć w światowej czołówce, w tym takim najściślejszym topie?
Z Czeszką jest związana taka historia, którą warto przypomnieć, że ona jako, chyba nie pamiętam kiedy ma urodziny, ale jako 19-latka dotarła do finału turnieju Rolanda Garrosa w 2019 roku. Tam przegrała dość gładko z Ashley Barty, ale już sam fakt tego, że ona się w tym finale pojawiła, był wielką sensacją w Paryżu. Tak? Ona pokonała po drodze naprawdę kilka dobrych zawodniczek, grając paradoksalnie, ja muszę powiedzieć, że ja z jej gry sprzed 4 lat zapamiętałem to, że ona właściwie się nie myliła.
To znaczy lewa ręka, tak? I głównie cross z tej lewej ręki i brak niewymuszonych błędów. Tak? To był taki znak charakterystyczny dla Markety. To ją doprowadziło, wielu mówiło, to taki przypadek. Tak się ułożyła drabinka i to ewenement. Tak? Tym, co zrobiła w tym roku, pokazała, że ona nie jest przypadkową zawodniczką, że ona do tej czołówki będzie należeć, pod warunkiem, że będzie zdrowa, bo to też trzeba podkreślić, że ona w zeszłym roku na Wimbledonie była w charakterze gościa, bo była po operacji chyba nadgarstka, jeżeli dobrze pamiętam. Także rzeczywiście z tym jej zdrowiem nie jest do końca tak idealnie, jakby mogło być. Natomiast na tej trawie się odnalazła w sposób doskonały. I dlaczego? Dlatego, że to jest zawodniczka, która ma niesamowity zasób najróżniejszych uderzeń. Ona kocha zmieniać rytm, ona kocha uderzać za każdym razem z inną rotacją i co się wyjątkowo dobrze sprawdza na trawie. A ponieważ pochodzi z czeskiej szkoły tenisa, która jest, jeżeli chodzi o technikę, no ja bym powiedział, szczególnie u kobiet jest wręcz niedościgniona, bo właściwie jeżeli popatrzymy na kolejne reprezentantki Czech w tenisie, no to one są wszystkie fantastycznie wyszkolone technicznie. Więc ta Marketa Vondroušová dla mnie przynajmniej nie, oczywiście na Wimbledonie była absolutnym zaskoczeniem i niespodzianką. Natomiast to, że ona jest w czołówce światowej, nie jest już takim zaskoczeniem, bo to rzeczywiście jest zawodniczka, która, no, jeżeli chodzi o zasób uderzeń, jest jedną z najlepszych obecnie w turze.
Jeśli chodzi o męski Wimbledon, możemy mówić o końcu ery Djokovicia, choć być może nie jest to jeszcze koniec ostateczny. Natomiast jeśli popatrzymy sobie na listę zawodniczek, które wygrywały Wimbledon, tam mamy nieustanną w zasadzie rotację od 7 czy od 8 lat. Są na tej liście zawodniczki, których już w ogóle nie ma w tenisie na najwyższym poziomie z rozmaitych przyczyn. Nie wiem, Angelique Kerber, Simona Halep, Ash Barty. Skąd wynika fakt, że od kilku sezonów nie ma jednej zawodniczki, która mogłaby postawić jakiś taki stempel dominacji na Wimbledonie właśnie?
Wiesz, to jest chyba taki problem, który wynika z kilku aspektów. Tak? Nie ma dziewczyny, która by umiała zdominować rywalizację na trawie w takim stopniu, w jakim na przykład Iga Świątek dominuje na kortach ziemnych. To może też wynikać z tego, że sezon gry na kortach trawiastych jest bardzo krótki. To jest chyba, gdyby nie upór Brytyjczyków i klubu Wimbledon, to pewnie już byśmy w ogóle nie grali na tej trawie.
Przed Wimbledonem mamy w zasadzie 3 tygodnie gry na trawie.
3 tygodnie, tak. Kiedyś to były jeszcze 2 tygodnie, więc tym bardziej trzeba doceniać wielkich mistrzów, którym udawało się wygrywać najpierw w Paryżu, 2 tygodnie przerwy i potem na Wimbledonie. To robił najpierw Björn Borg, ale potem właśnie na przykład Rafael Nadal. I nie ma specjalistek, czy też tak naprawdę specjalistów od gry tylko i wyłącznie na trawie. Można powiedzieć, że ktoś ma pewne predyspozycje do grania na kortach trawiastych, natomiast te predyspozycje bardziej działają u mężczyzn, tak? To jest na przykład właśnie Hubert Hurkacz, który z tym swoim potężnym serwisem jakby dodaje mu się parę procent szans od razu, bo ta nawierzchnia preferuje zawodników dobrze serwujących. U dziewczyn serwis nie ma aż tak dużego znaczenia, znaczy po prostu te prędkości są mniejsze i dlatego chyba trudniej którejś z tych dziewczyn jest ten tur zdominować. Ja muszę powiedzieć, że po zeszłorocznym zwycięstwie Jeleny Rybakiny spodziewałem się, że w tym roku również właśnie Kazaszka osiągnie finał na Wimbledonie. Okazało się, że znowu ta urozmaicona gra Ons Jabeur rozregulowała zarówno Rybakinę, jak i Sabalenkę, tak? Ale okazało się, że już w samym finale, gdzie Tunezyjka trafiła na podobną sobie przeciwniczkę, czyli właśnie taką mieszającą różnymi uderzeniami Wondruszową, nie było czego rozregulowywać. I stąd też wynika, że jakby kwestia braku takiej dominującej osoby, tak? Że mieliśmy wcześniej Venus Williams albo Serena Williams, tak? I jeszcze wcześniej była Steffi Graf, no ale to zupełnie inne czasy, bo wtedy też mieliśmy tą czołówkę kobiecą dużo węższą. I dziś szczególnie trawa, która lubi z jednej strony niespodzianki, a z drugiej strony doświadczone zawodniczki, tak? Stąd też sukcesy, które wydawałoby się mało prawdopodobne, ale Angeliki Kerber, która przecież wygrała z Sereną Williams, jeśli dobrze pamiętam, właśnie Simony Halep, która raczej wydawałoby się stworzona do wygrywania na kortach ziemnych, a tu się okazuje, że one też wygrywały na trawie, także to też pokazuje, jak ten światowy tenis trochę się zmienia, tak? Bo te trendy są takie, ja bym powiedział, chyba taki jeden najprostszy do wytłumaczenia trend, jaki jest, to jest takie powracające fale, że najpierw wygrywa tenis ofensywny, na to przychodzi jakiś fantastyczny defensor, który znajduje odpowiedź na właśnie tą dominację ofensywy, zaczyna dominować tenis I potem przychodzi kolejny ofensor, kolejny atakujący zawodnik, który umie tego defensora zdominować. Tak? I to się właśnie dokładnie stało w ostatnim finale męskim. Także ja się, już kończąc myśl, bo mówię długo, cieszę się, bo Alcaraz jest zawodnikiem ofensywnym, tak? I udało mu się przełamać tą żelazną defensywę Djokovicza, co oznacza, że teraz chyba nadchodzi czas tych ofensywnych zawodników.
Gdy w Wyborczej przed Wimbledonem rozmawialiśmy o Idze Świątek z Wojciechem Fibakiem, on stwierdził, że Iga Świątek może kiedyś wygrać Wimbledon, chociaż zdajemy sobie wszyscy sprawę z pewnych niedostatków, jeśli chodzi o grę na trawie w wykonaniu liderki światowego rankingu. Ona w tym roku chyba miała dużo szczęścia, losując drabinkę do Wimbledonu. Tam faktycznie wyglądało na to, że finał jest w zasięgu. Odpadła ostatecznie jeszcze w czwartej rundzie.
W ćwierćfinale.
Przepraszam, w ćwierćfinale, tak. Jak myślisz, czy Igę Świątek stać na to, żeby na Wimbledonie osiągnąć więcej?
Co do tego nie mam żadnych wątpliwości. Na pewno ją na to stać. Ale, tak, jak we wszystkim, zawsze gdzieś musi być jakieś ale. Do tego muszą być spełnione pewne warunki. To znaczy, wydaje mi się, że dziś obserwując grę Igi Świątek na kortach trawiastych, do których ona już ewidentnie widać było w tym roku, że się przekonała, tak? Czyli miała okazję zagrać taki turniej przygotowawczy w Bad Homburg, poczuła lepiej tą trawę i to widać było szczególnie w pierwszych meczach na Wimbledonie, ale do tego potrzebne są jeszcze pewne rzeczy. To znaczy, jej gra na korty trawiaste jest zbyt jednostronna. To znaczy jednostronna, po prostu Iga, podobnie jak na kortach ziemnych bądź na hardkorcie, co widać było na US Open, umie zdominować rywalkę poprzez ofensywną grę z końcowej linii. Tak? Ona uwielbia taką grę, kiedy ona dyktuje warunki, kiedy zmusza rywalki do biegania, do jakby tylko odpowiadania na to, co ona robi. Ale robi to tylko z końca kortu. Natomiast w jej grze nie ma czegoś takiego właśnie, o czym mówimy w wypadku Ons Jabeur czy Markety Vondroušovej. Nie ma zmiany rytmu, nie ma zmiany rotacji, a właśnie korty trawiaste preferują zawodników umiejących, czy jakby dokładających tą cegiełkę do swojej gry, bo czasami aż się prosiło w meczach, które Iga rozgrywała, by ten rytm czasami złamać, by coś tam zmienić, tak? Ona w meczu ze Svitoliną nawet spróbowała kilku skrótów, tak? Ale no tak jak mówię, no chyba nie do końca się z tym też komfortowo czuję, bo zresztą to o tym była też mowa, że trener Tomasz Wiktorowski od momentu, kiedy zaczęli współpracować, jedną z rzeczy, której jej zabronił robić, to grać skróty. Ja rozumiem, że to dopiero ma przejść, tak, w przyszłości. Natomiast wydaje mi się, że właśnie na korty trawiaste tej zmiany rytmu trochę u Igi brakuje. No i oczywiście to też trzeba zauważyć, że tegoroczny Wimbledon, choć lepszy niż zeszłoroczny i lepszy niż sprzed 2 laty, to jednak przyniósł lekki regres, jeżeli chodzi o serwis, a szczególnie o drugi serwis Igi Świątek, tak? I to jest też pewnie jakieś takie pole, nad którym Iga przed następnym sezonem na kortach trawiastych mogłaby popracować.
Adam Romer, redaktor naczelny magazynu Tenisklub, był gościem podcastu Wyborczej 8:10. Dziękuję serdecznie za rozmowę.
Dziękuję bardzo, do usłyszenia.
8:10. Podcast Gazety Wyborczej.